Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Jezus mówi o swojej jedności z Ojcem, mówi również o swoich pragnieniach. Mówi o tym, że pragnie, abyśmy my stanowili jedno między sobą jako uczniowie Chrystusa oraz żebyśmy stanowili jedność z naszym Ojcem w niebie, ze Zbawicielem. Mówi też do uczniów, że będzie z nimi tam, gdzie pójdą. O co chodzi w, tym, w tych słowach Jezusa, w tych obrazach, które nam daje? Wyobraźmy sobie taką sytuację życiową. Mąż ma na jakiś czas wyjechać, rozstać się z żoną, bardzo się kochają, ma wyjechać na wiele miesięcy. Przed wyjazdem, przed wzruszającym pożegnaniem, w trakcie tego pożegnania mówi do żony: Będziesz w moim sercu, zabieram cię ze sobą, w moim sercu. Czy naciąga? Czy to jest tylko jakieś poetyckie mówienie o miłości? Nie. On naprawdę zachowuje ją w swoim sercu. Wyjeżdża daleko i myśli o niej. Ona jest w jego sercu. Ich miłość trwa. Kiedy wraca po wielu miesiącach, ich związek, ich miłość jest nienaruszona. Dlaczego? Bo zabrał ją w swoim sercu. Moglibyśmy powiedzieć słowami Jezusa, tak, stanowili jedno, modlili się razem, byli myślami razem ze sobą. Prośmy Boga, aby dał nam łaskę stanowienia jedno z nim. Prośmy również o łaskę jedności wśród chrześcijan, wśród uczniów Chrystusa.